No, słuchajcie, będzie akcja grubo.
Kiedyś...
Nie chcemy Unlimited Lives. Nie oszukujemy w grach. O, i od razu na dwóch playerów weźmiemy. Co ty na to?
Mhm. Kiedyś to nam pokazywałeś, tylko na jednego playera.
No. No i co? Chcę zrobić start. O.
Kiedyś to nam pokazywałeś.
No, ja wiem, tak, ale nie graliśmy razem jeszcze, nie?
Ale wtedy nawet mama.
Oj, nas jest dwóch, ale ekstra. Zobacz, naraz, naraz obaj jesteśmy. Fajnie. Wiesz co, tylko musisz uważać.
Piu, piu, piu. Piu, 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 piu.
O, tak to chyba niestety nie przeżyjemy za długo.
Do dołu, do góry. Do dołu. I pch. Chodzia. Chodzia, do na dół. Piu, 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 piu.
Unikaj, staraj się nie, nie być trafianą, bo to wtedy wiesz. Dłużej polatamy. Okej.
Piu.
Okay. Ojej, dostałem.
A jeszcze ani razu nie dostałem.
O.
Opa. Hi.
O nie. Mnie już nie ma.
Ja jeszcze jestem. Przeze mnie.
O, nie szkodzi.
Przeze mnie wygraliśmy. Teraz na jedno.
Nie, na dwóch. Fajnie jest na dwóch.
Ale przeze mnie wygraliśmy, prawda?
No może tak być, że przez ciebie.
A jak się strzela?
A chyba myślę, że dzięki tobie, a nie przez ciebie.
A jak się strzela? A
No, trzeba nacisnąć fire.
wiem.
To ten czerwony guzik w joysticku.
Piu, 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 piu.
Oj, oj.
Piu, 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 piu.
Wiesz co, na dole są takie rzeczy, które rozwijają. Musisz do góry podlecieć.
A ta gąsienica też umie strzelać.
No niestety umie.
Hihihi. Jeden coś jakiś został.
Oj, uciekać.
A gdzie jestem ja?
E, obawiam się, że zakończyłeś już swoje czynności. O, ja też.
A ja, ale teraz ja wkroczyłem. Chyba ty. To byłeś. Chodź. Teraz to jestem ja. Albo i ty.
O kurczę.
Teraz to jesteś ty znowu.
No i skończyłem. A jeszcze nie?
Kto teraz to? Ty. Znowu ty.
A!
Wygraliśmy.
Tak.
Drugi raz.
Próbujemy jeszcze raz?
Mhm. A to kiedyś nam pokazywałeś i nawet to, to mama grała, <clears throat> ale tylko że gwiazdeczka. A ja mas, a mas. Sio, sio mi stąd, sio mi z drogi, sio mi z drogi.
No, fajne, szybkie strzelanie. Ja to mam jakieś takie strasznie wolne.
Kto to?
Ty. No gdzie ja?
No masz zero ludzików. O.
Ty znowu. Ty znowu.
No tak, Teoś, bo ciebie rozwalili już. No, mnie też. Ostatni mój ludzik. No i dobra. Zmieniamy? Czy coś, czy to samo?
A zmieniam.
Dobra.